W dniu dzisiejszym rozpoczyna się czwarta edycja stażu prezydenckiego. Przerwana niestety wcześniej przez pandemię, ale to już po raz czwarty przyjeżdżają studenci, którzy mają polskie korzenie, polskie pochodzenie, żeby poznać Polskę, kraj swoich przodków. Będą mieli okazję rozmawiać z żołnierzami, którzy tutaj stacjonują, z firmami, które tutaj mają swoje biznesy, które się tutaj rozwijają, które inwestują w Polsce, ale także będą spotkania dotyczące historii, będą chociażby w Muzeum w Markowej, w Muzeum w Łańcucie. Będą też spotkania właśnie tak jak dzisiaj z panem prezydentem, otrzymają dyplomy potwierdzające, że ten staż odbyli i jesteśmy przekonani, że po tym stażu zobaczą Polskę taka, jaka ona jest w rzeczywistości, a przyszłość myślę, że będzie taka, że będą wspaniałymi ambasadorami Polski, krajów, kraju swojego, swoich przodków, swojego pochodzenia i będą pięknie świadczyli o tym, że warto do Polski przyjeżdżać i poznawać jej historię i teraźniejszość.